Siemanko, witam w kolejnym odcinku Shakes and Fidget. Dzisiaj mamy parę nowości, nazwijmy to. Między innymi skończyłem portal, pewnie to jest na miniaturce, także może od tego zaczniemy. To już parę dni temu ogólnie zrobiłem, ale widzę, że nie przypiąłem pineski. No dobra, to jednak wam nie pokażę, ale w każdym bądź razie portal do piekieł został zamknięty, co oznacza, że teraz mogę znaleźć pupila na wyspie Trupiego Łba. Do tej pory akurat go nie trafiłem.
Takie niesprawiedliwe.
No nie będę teraz na siłę też szukał, ale przy okazji no wyleci. No jest to ogień, więc szczęścia aż tak mi potrzebne nie jest. E, Także przejdźmy do innych rzeczy. Mam też ponad miliard hajsu. To mogę zamienić sobie na inteligencję oczywiście. Także wszystko tutaj ładuję. Zobaczymy, o ile podniesie mi się, podniosą się obrażenia. Zapamiętałem końcówkę sześćset osiemdziesiąt cztery tysiące. I zobaczmy, zobaczmy jeszcze sto milionów. No, jakieś pięćdziesiąt tysięcy plus minus. Także zawsze spoko. E, dobra, ogólnie sobie doładowałem pięćdziesiąt grzybów, z czego no już około piętnastu poszło na gabinet magii, żeby znaleźć potkę na inteligencję. No i kurde, nie trafiam. Nie wiem czemu tak. Wezmę jeszcze... O, proszę bardzo, wystarczyło odcinek zacząć nagrywać i to od razu wchodzi. Dobra, no to jak mamy potkę jeszcze X X L, no to spróbuję jakieś lochy zrobić. Także dzisiaj może będzie coś ciekawiej. Nieśmiertelkę mam, jeszcze jedną w zapasie. Dobra, to sobie wrzucę tutaj. I tą średnią na razie nie potrzebuję, bo jeszcze mam tutaj w zapasie taką. Także pod tym względem ok. Eee, dalej jakieś małe podmiany klejnotów. Tutaj wrzu-, wrzucę sobie tego. dziewięćset dziewięć, może tego tutaj zostawię. I Kunegundzie miałem broń wymienić na tą. Na tą, tak, tysiąc... A nie, jednak nie, już ją wymieniłem na inną. Ta ma mniejsze obrażenia, dobra, czyli to jest do rozmontowania w takim razie. To jednak broń wymieniałem wcześniej na jakąś inną. Dobra, czy coś do ulepszenia? Raczej nie, bo za dużo zmian nie było. Ten naszyjnik też podmieniłem jej. Także no dzisiaj loch jakiś to sto procent, że wyleci. Jak nie, no to będzie niefajnie. Dobra, jednak coś jest do ulepszenia. Także jednak warto sobie tutaj przejrzeć też. Jeszcze do wiedźmy zajrzeć, na pewno wszystko jest zaczarowane. Dobra, dwa, cztery, dwa, trzy.
Zajrzyj do kociołka.
Dobra, i zobaczymy. Dobra, każdy wszystko ma, więc jest ideolo. Chodźmy do karczmy. A golda w ogóle miałem bardzo dużo, bo, bo był event teraz na golda i na, i na duszę, także dusz też mam trochę uzbieranych.
A mianowicie dwieście czterdzieści sześć milionów, więc dosyć sporo. No, także w sumie odebrać nie odbiorę nawet za bardzo. Ale dobra, to się zbliżam do tego poziomu, żeby odebrać cały wehikuł. Także już niedługo.
Witam. Jak
Dobra, arenka, na arence dajmy sobie z tym ziomkiem. Powinienem wygrać, no właśnie, bo ogólnie no długo nie miałem tych potek ostatnio, więc trochę spadłem niżej w rankingu. No zobaczymy zaraz, jak z lochami to będzie. Wybiję sobie dane na stronkę i coś wejdzie, ale ile to zobaczymy, możecie obstawiać. Ja myślę, że dwa lochy wejdą. Tak jedenaście grzybów myślę, że mogę zużyć, żeby coś zostało też na tą, na karczmę po prostu. O, trzy grzyby, także trzy podejścia w lochu więcej, ta, także akurat. Dobra, coś jeszcze? Chyba nie, może mi się zaraz przypomnie najwyżej. A, jeszcze awansowałem na oficera w gildii, mimo tego, że nie chciałem. I tutaj dostałem od Quary zadanie, żeby rekrutować ludzi, ale powiedziałem nie, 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 ja się nie bawię w takie rzeczy. Ale oficera mam, także no, dostałem to dostałem. Dobra, także ja sobie pobieram statystyki i zaraz zobaczymy, który loch robimy. Dobra, jestem na stronce statystyki aktualne, kamerkę na, chwilę, na chwilę wyłączyłem, bo strasznie prześwietla. Nie chcę mi się teraz tam tego ustawiać, bo to i tak na chwilę. No i sprawdzamy w zasadzie, jakie lochy zrobimy, jakie nie. trzynaste piętro na początek. jedenaście procent, to jest dosyć sporo. dwanaście procent Asteros. Szkoła magii pół procenta. dwadzieścia cztery procent Hemoridor. Ja tutaj strasznie dużo lochów mogę zrobić, na to wychodzi kolejne trzynaście procent. Więc jakbym miał grzyby, o trzynaste piętro trzydzieści dwa procent. To git, bo trzynaste piętro jak zrobię, to mogę złapać pupila tam jakiegoś. No i wtedy będę miał więcej H P, bo to jest chyba z mroku, jak się nie mylę. Także od trzynastego piętra na razie bym zaczął. Astero z mroku trzydzieści osiem. Ja cię mam takie łatwe lochy. No dawno tego nie robiłem. No cały czas coś tam nie pasowało. Dobra, no to tak. trzynaste piętro zaczynamy i drugie co po dwadzieścia cztery to był Astero z mroku, nie? A to jeszcze więcej nawet. No dobra. Także sobie spróbujemy to zrobić. Yy, to przejdziemy do mroku. No i zacznijmy może ten Asteros.
I czy będzie za pierwszym razem? Dosyć sporo zbili tego H P, więc... No i za pierwszym razem spoko. Itemki pięćset sześćdziesiąt sześć, trzy cechy. To chyba dosyć spoko nawet do Kunegundy. No, fajnie, fajnie. Także to podmieniam. Też tam dodatkowo wzmocnię jakoś, e, swoje szanse, zwiększę. Może w ten sposób. Dobra, to będzie do rozmontowania, ale na jutro, bo już dzisiaj mam pięć na pięć. Dobra, i teraz trzynaste piętro. No i tutaj prawdopodobnie też za pierwszym razem. I jednak nie, się pośpieszyłem troszkę. Ajajaj. Ale proszę paść, trzydzieści parę procent. No. trzysta milionów expa, poziom wbiłem też. Co tam zwiększa moje H P o ileś tam. Dobra, no i przedmiot ten już akurat średniawy bardzo, no ale dobra. Zobaczę sobie tylko tego pupila, to jest yy, Oskur. Czyli to jest Oskur, a to jest Wyspa Trupiego Łba.
Hej!
No dobra, na razie nie ma. Ale będę musiał pamiętać szukać, chociaż no warto nawet teraz by było, byłoby to znaleźć.
Z pewnością dobrze wiesz o moim męstwie i sile.
Po to, żeby mieć więcej H P, bo jednak te pupile trochę tam zwiększają.
Jesteś.
Także przez... O, jest Oskur, jest Oskur. Ale jajka nie ma. Dobra, spróbuję jeszcze jeden znaleźć.
Cieszę się, że cię widzę.
Jak nie wejdzie, to nie wejdzie, trudno.
Szukam kogoś gotowego ruszyć.
Propolis.
Wiem, że praca dla mnie to dla ciebie zaszczyt.
Takie to mnie średnio interesuje. Tutaj pustynia.
Możesz mi pomóc?
Czy wyspa Trupiego Łba to chyba było pod tego drugiego, nie? Dobra, to mam tego za portal.
Księżyc przepięknie dziś świeci.
A czy uda się jeszcze tego tutaj?
Mamy ważną robotę.
Propolis, no chyba się nie uda. No ale chociaż ten będzie.
Spodziewałam się, że przyjdziesz.
Mroczne Bory, miasto Teges. Tu jakaś różdżka wleciała, puszcza, trakt.
Czołem, Ciamajdo.
Księżyc przepięknie dziś świeci.
Czy propolis. No to chyba nie.
Sobie pomóc.
Gnuśnogród.
Spójrz na to.
No i nie ma. No to nie ma. Trudno, mamy chociaż pana ogniowego. Miałbym wszystkie pupile z ognia, no ale zapomniałem walentynki. No cóż. Yy, dobra, no to kolejny, co tutaj mogłem zrobić, to jest Hemoridor i chyba Asteros w zwykłym tym, jak dobrze pamiętam. Yy, Hemoridor, Hemoridor. A, trzynaste piętro jest jedenaście. Asteros dwanaście. Nordyccy Loki.
Hymoridor. Dobra, to go Lokiego. Tylko Loki był w tej normalnej, dobra. dziesięć milionów. Dobra, może zobaczę jakąś walkę. No bo to jest zabójca. No te kryty muszą wejść. Dobra, do tych dwudziestu grzybów no mogę już dzisiaj zaszaleć, powiedzmy. Ja ci cztery miliony. Dobra, siadło. Enterem siadło. Jakiś lepszy sposób klikania. Dobra, to zobaczmy sobie tą walkę, czy nie zapisało. Jest. Jeden kryt. To jest zwykły cios. Takiego kryta mocnego. Kryt na osiemdziesiąt cztery miliony H P. No w sumie jak taki rozrzut, no to jest to możliwe, ale no ładnie siadło. Ym, dobra, to ostatnie podejście jeszcze. trzynaste piętro, co tam jeszcze było? Ta, trzynaste piętro. Dobra. Także to mogę zobaczyć. Gościu na strzała. Aha, bo to był ten, co muszę przeżyć jego pierwsze uderzenie, jemu dwa kryty chyba. Dobra, nie próbuję, szkoda grzybów, osiemnaście zostało, a dzisiaj było pięćdziesiąt. Także lipa face.
Rozejrzyj się.
No dobra, także chyba wszystko zrobiłem. Zarządca, nic się nie dzieje. Gildii atakowane było.
Witaj.
Także dobra, w tym odcinku na tyle. Dzięki za oglądanie. Do następnego. Siema.